Siemano wszystkich, to filmik dla, dla, dla wszystkich tych, co, cie, co są ciekawi, czy normalna karta SIM po docięciu będzie działać w iPhone, w iPhone cztery. Skoro ja mam odblokowany fabrycznie, więc mogę kombinować. Jak widzicie, tu już mam pociętą kartę H E I. O tyle oryginalna karta jest za długa w porównaniu do zwykłej, a to moja karta H E I już przecięta do wymiarów karty microSIM. Jak widzicie, obydwie są, można powiedzieć, identyczne, identycznej wielkości. Sam docinałem przed chwilą dla testów, więc jak wiecie, to jest moja karta oryginalna, ona działa, ta niebieska, a czerwona to karta H E I. Więc teraz wsadźmy ją do naszego chwytu na kartę. Widzicie, minimalnie jest trochę, nie wiem jak to widać, za duża, będę musiał lekko dociąć, ale najważniejsze, żeby się trzymała. No i teraz wkładamy naszą kartę do telefonu. Żeby było dobrze widać. Widzicie, tu jest wejście. Nikt nie, nie mówił, że okłamuję, że wsadziłem inną. Karta wsadzona. Widzicie, pokazuje brak SIM. Żeby szybciej sobie uświadomił, że ma inną kartę. Włącz na chwilę tryb samolotowy. I jest napis szukam. Jak widzicie, wyskoczył mi napis T-Mobile, czyli jak jestem w Anglii, to jest odpowiednik naszej polskiej sieci. I jak widzicie, się działa. Wyślę jeszcze S M S a, wsadzę moją micro SIM card do mojego starego iPhone'a. Razem z micro SIM card dostałem adapter, żebym pasował do innych telefonów. Więc nawet jak przełożę moją kartę H E I teraz do innego telefonu, to mam adapter, dzięki któremu moja SIM card będzie działała na innym. Więc wkładam do uchwytu do iPhone'a trzy G S. Teraz wygląda tak. I wkładam do mojego telefonu. Jak widzicie, karta nadal jest. Wkładamy. I dla testów jeszcze raz napiszemy siema i wyślemy. Zobaczymy, czy otrzymamy S M S a na polski numer.
Jak widzicie, mój angielski siema. Więc działa, polską kartę można dociąć, tylko to trzeba robić uważnie i sobie odmierzyć. Więc jak widzicie, moje stare odłamki od karty Hei. Więc zwykła karta SIM działa, nie wiem po co to całe przenoszenie. Nie czytałem dokładnie, w czym jest lepsza ta micro SIM. Mnie to za bardzo nie interesuje, najważniejsze, że moja polska karta po docięciu działa, w nim będę mógł z niego korzystać na urlopie, więc mogę sobie chyba każdą, każdą kartę dociąć, więc bez potrzeby. I nawet są stronki podane, gdzie można i jak się docina i jakie wymiary musi być, więc to było na tyle w tym filmie. Pozdro i mam nadzieję, że to rozwiało, rozwiało wątpliwości innych ludzi, czy będzie działało. Działa stuprocentowo. Trzymajcie się, pozdro.